Pomimo tego, że w kalendarzu jest już jesień, pogoda jest nadal na tyle dobra, że można zrobić trening w terenie. Dzisiaj pokażę Wam trening interwałowy, który będzie składał się z 5 ćwiczeń. Zrobimy 5 rund. Ja pokażę jedną, ale można zrobić 5, można zrobić 6. Tego rodzaju trening fajnie napędzi Wam metabolizm na cały dzień, na wiele godzin. Ćwiczenia, które dzisiaj wykonamy, będzie ich 5. Pomiędzy ćwiczeniami zrobimy tylko 10 sekund przerwy. Ćwiczenie będzie trwało 30 sekund. W tym czasie spróbujemy wykonać maksymalną ilość powtórzeń. Pierwsze ćwiczenie będą to klasyczne przysiady. W drugim ćwiczeniu zrobimy wykroki z hantlami. W trzecim ćwiczeniu zrobimy przyciąganie hantli do klatki piersiowej. W czwartym ćwiczeniu zwykłe krokodylki. I w piątym ćwiczeniu pajacyki. I to jest jedna runda. Takich rund możesz wykonać 4, 5, 6. Ile dasz radę. Pomiędzy rundami odpoczywasz od 30 do 60 sekund. Startujemy.
Jeśli nie masz zbyt dużo czasu, masz dziennie 20-30 minut, możesz spokojnie robić taki trening interwałowy. Jeśli nie masz sprzętu, możesz go zrobić w domu bez sprzętu, też coś takiego pokażę już wkrótce. Podczas tego rodzaju wysiłku nie spalasz tkanki tłuszczowej, bowiem głównie zużywasz węglowodany, ale wiele, wiele godzin po treningu, nawet siedząc za biurkiem, Twój organizm będzie faworyzował redukowanie tkanki tłuszczowej, Twój metabolizm fajnie przyspieszy. Także jest to świetna opcja dla osób zapracowanych, dla osób, które nie mają czasu 60 minut kręcić gdzieś tam na rowerze. Tego rodzaju treningiem interwałowym, który można wykonać nawet w domu, na pewno też możesz osiągnąć bardzo dużo. Także dziękuję bardzo za Twój czas. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia niebawem. Pozdro 600 V.